Chodnik, wąski chodnik, już tutaj to widać. Zobaczcie, nie da się iść, jest miasto nieodśnieżone. Idą ludzie z naprzeciwka i ja chcę tych ludzi przepuścić. Najpierw przepuszczam matkę z dzieckiem.
Promień, musisz wyjść do obwodu, no.
Proszę bardzo. Jest matka z dzieckiem, ja się odsuwam do lewej i matka z dzieckiem przechodzi. Wszedłem specjalnie tutaj na tą warstwę śniegu, po lewej stronie tutaj, żeby przepuścić tą matkę, nie? No i idę dalej. Jest ta sama sytuacja. Jest ośnieżone po lewej i po środku jest wąska ścieżka, więc się zatrzymałem, żeby przepuścić tą dziewczynę.
Jedna pizza 60 zawiera większe pole pokrywa niż dwie 30.
I słuchajcie, teraz się odsuwam do prawej, albo nie pamiętam, do prawej albo do lewej, żeby ona se przeszła, bo jest ślisko. O. W tym momencie odsuwam się do prawej, zostawiam jej miejsce po mojej lewej stronie, żeby ona sobie przeszła spokojnie przez chodnik.
Miło by było, jakby nie była nagrywana.
Ja nagrywam światła drogowe przecież, co ty do mnie mówisz?
Nie wiem, no mówię, bo...
No bo jak nie wiesz, to nie mów.
Ale widzę, co ma pan na iPhone'ie.
No światła nagrywam, nie widzisz?
No nie, widzę, że nagrywa pan też tego pana, który idzie.
No bo on sobie przechodzi, a to jest zgodne z prawem.
Ale przepraszam, ja się nie zgadzam na kamerowanie.
A kim ty jesteś? Ja cię nie znam nawet.
Ale to nieważne, mam zadzwonić po...
Ty jesteś... Zakryj nosek i iPhone'a odbierz, nara.
Ale przepraszam bardzo, proszę nie.
Nie, to nic z tego nie będzie, bo nic nie zrobiłem, kurwa. Szła dziewczyna po ulicy, przepuściłem ją, zamaskowana, nie da się jej zidentyfikować. Także legal, 100% legal. No, wiem, co robię, bo z tego żyję. Oj, dzieci, dzieci.